Za mało mnie to kosztowało. <laughs> Lubię się narobić emocjonalnie.
Pierwszy spektakl.
Mhm. A, Hamlet, znaczy H kropka. No to jest chyba taki spektakl, który jest najważniejszy dla mnie. No nie tylko dlatego, że to Hamlet. Ktoś tak mówi, że po prostu każdy aktor by chciał zagrać Hamleta. No nie wiem, może tak, ale ciekawe z jakich powodów, bo dla mnie to jakieś takie zdarzenie formujące bardzo. Ten Hamlet był, bo to pierwszy, chociaż nie, druga rola u Klaty, no i pierwsza tak ważna. Ja sobie w szkole uświadomiłem, że ten powód, dla którego uprawiam aktorstwo, się zmienia. To znaczy, jako gdzieś taki niedowartościowany chłopak szukałem bardzo w młodości takiego, nie wiem, jakiegoś uznania, poklasku. A w szkole mi się to zmieniło i stwierdziłem, że nigdy nie będę dobrym aktorem, jeżeli nie będę tego robił dla jakiejś idei, że wtedy nie myślę o sobie. I to chyba był pierwszy taki moment, kiedy to tak mocno odczułem, że te pytania, które Hamlet sobie zadaje, które są w ogóle bardzo tak obecne u Szekspira, to takie podstawowe rzeczy, nie? W sensie o to, czy jakby zmagać się, czy walczyć, czy to jest kwestia losu, czy to jest kwestia pracy, to kim jesteśmy w życiu i czego chcemy, że to w tym Hamlecie jest takie mocne. Jakaś taka niezgoda na rzeczywistość zastaną też tam była. No w Hamlecie też jest, nie? No i bezradność jakaś taka w sumie ludzka.
Bo to było w Stoczni Gdańskiej nagrywane, grane.
Tak. Nagrywane też.
Nagrywane też. I jak się w takiej przestrzeni pracowało?
Ciężko, ale, znaczy ciężko bardzo, bo tam były warunki sanitarne, wszystko było, za przeproszeniem, głównymi mieszkańcami tej hali stoczniowej wtedy, bo teraz to się zmieniło, były gołębie, więc tam wszędzie na podłodze, znaczy na tej, nie wiem, na tej ziemi, tam była kostka chyba czy coś, wszędzie było bardzo brudno. I to wlatało w powietrzu, myśmy to wdychali przez miesiące prób. Oczywiście wspaniałe też, no bo właśnie ta historia, no to jest jeden z bohaterów. Się zawsze, nie wiem, czy to Janek Klata powiedział, czy ja na to wpadłem, czy jakoś wspólnie, że to jest właściwie jeden z głównych bohaterów, to jest to miejsce. Bo to było dla tych, którzy nie widzieli, czy nie słyszeli o tym spektaklu, to był Hamlet, ale gdzieś taki troszeczkę rozliczeniowy wobec tego pokolenia, które wygrało tę rewolucję 89 roku. Co zrobili ci beneficjenci tego, co się stało po upadku komunizmu z Polską. I taki krytyczny wobec elit też.
Lat 90. spektakl. Ludzie za nami tam podróżowali po tych różnych miejscach. Plus oczywiście różne takie przygody typu, no jednej nie opowiem, ale drugą mogę opowiedzieć, w sensie taką po prostu, że tam, spoiler, wskakiwaliśmy ja, Ofelia i Laertes. Ona się topiła, myśmy ją ratowali i później jeszcze przez 20 minut trwał spektakl, ja nie mogłem się przebrać i później bardzo cierpiałem przez chyba jeszcze kilka lat, bo to jak ta woda była zimna, to spoko, ale jak się tam zaczęły te ukwiały, jak było ciepło i się te ukwiały zaczęły rozwijać, to już nie było to zdrowe. Dziady ekshumacja. Kurczę, super spektakl. Szkoda, że tak jakoś przepadł. Dziady ekshumacja to jest po prostu przepisane Dziady przez Pawła Demirskiego. Spektakl wyreżyserowany przez Monikę Strzępkę. No kurde, ważny spektakl też bardzo dla mnie. Ten też taki ważny w ogóle, wydaje mi się, taki rozliczeniowy wobec drugiej strony. Ten nasz Konrad był prawdopodobnie, znaczy na pewno jakimś działaczem właśnie ruchu, nie ruchu oporu, teraz robię film ruchu oporu, tylko opozycji tej solidarnościowej, który popełnił coś złego, z czego się tutaj też rozlicza, czyli podpisał, ale podpisał jakąś, nie wiem, lojalkę, potem był trochę monolog, wielka improwizacja, ale tłumaczy się w tej improwizacji, że zrobił to dla Polski. No też o wyborach jakichś takich trudnych, przed którymi stawali ci ludzie, którzy gdzieś byli wpisani w ten taki trudniejszy, chociaż teraz nam historia trochę skręca i robi się znowu trudno, ale w tych czasach, w których robiliśmy te spektakle, gdzieś wszystko było tak bezpiecznie i ta przyszłość była jasna, więc tak patrzyło się na tę przeszłość z takim podziwem, ale też wiadomo, no, z pytaniami, oskarżenia się pojawiają, czy wobec prezydenta Lecha Wałęsy, czy wobec innych. No i pytanie o to, co ja bym zrobił w takiej sytuacji. Mam szczęście do grania w spektaklach, które zostają docenione po czasie. W sensie w momencie, jak się pojawiały, to recenzje były takie dosyć miażdżące albo takie wielkie znaki zapytania. I później z czasem jakby rodziła się dyskusja. Tak było z Hamletem. Pamiętam, że Piotr Gruszczyński napisał taką, nie pamiętam, czy to było coś, wspaniała porażka, czy to Roman Pawłowski napisał, a potem, kurczę, były kolejne wywiady z Jankiem i jakiś taki właśnie ten spektakl bardzo żył. Zresztą myślę, że to jest chyba tego początku XXI wieku chyba najważniejszy Hamlet. I to mówię po rozmowach takich, bo uczę też w szkole z ludźmi, którzy po prostu o tych spektaklach mówią. Ten chyba nie jest taki uważany, znaczy mówię dziadek ekshumacji, a szkoda. Dzięki takim ludziom jak Jan Klata czy Monika Strzępka i Paweł Demirski, to ja w ogóle jestem w tym zawodzie, bo nie byłem tego pewny. Znaczy teatr wyglądał inaczej, jak ja kończyłem szkołę. Ja nie byłem pewny, że ja chcę uprawiać ten zawód. Dalej nie jestem pewny, ale już teraz to już powiedzmy Robię inne rzeczy, czy jakby z teatrem troszeczkę się rozstałem, ale to, czego się nauczyłem, czy to, co przeżyłem i zostawiłem w teatrze, to jest jakby najważniejszy kapitał mój jako człowieka, jako artysty, jako aktora, jako ojca, <laughs> jako męża. Czyli to jest Houellebecq, Cząstki elementarne, tak? Wiktor Rubin, też Teatr Polski. Trochę pewnie Wiktor się na mnie obraził albo obrazi teraz za to, że ja nie przepadałem za tym spektaklem, nie dlatego, że to był zły spektakl, pewnie, tylko ja nie lubię takich zadań. Generalnie byłem takim troszkę jakby narratorem. Mało to było emocjonalnie zaangażowane, moje zadanie w ten spektakl. On był bardzo formalny. Ja się nie nadaję do czegoś takiego troszkę, albo się w tym źle czuję. Bo właśnie trudno mi się z tym skomunikować, tak po prostu emocjonalnie, duchowo. Niewiele mnie to kosztuje, znaczy oprócz tego, że muszę się w cholerę tekstu uczyć, bo ja tam cały czas gadałem, co jest bardzo uciążliwe i trudne. I nerwy związane z tym, że ten tekst trzeba powiedzieć, że ten tekst musi dojść na drugą stronę, znaczy musi po prostu opowiedzieć ten świat, który się dzieje i się tak mało w tym świecie uczestniczy. Ja się źle czuję w takich zadaniach. Ja pamiętam obrazy, właśnie tutaj widzę tańczących Bartka Porczyka, kogoś tam pamiętam, że aktorzy wychodzili z waginy chyba. Pamiętam, że tam było przesłuchanie chyba, czy na pewno przesłuchanie Mansona. I to było na pewno ciekawe, ale wolałbym to oglądać niż w tym uczestniczyć, bo po prostu za mało mnie to kosztowało. <laughs> A lubię się narobić emocjonalnie.
Nawet czytałam, że Houellebecq przyjechał ostatnio.
Tak, był. Chyba nie był trzeźwy, ale był.